Jedziesz!
Odsuń się, odsuń.
Eee! Sara też jedzie.
Sadysta. <laughs>
No co, tak bardzo chciała jeździć ze mną. Udostępniłem jej tę możliwość.
Nie wiem, czy się z głosem nagrywa.
Aha.
Ale możesz mówić głośniej.
Stwierdziła, że źle się jeździ.
No nie, jednak to nie dla niej. Może wolisz na dupolocie?
<laughs> Przywiążmy ją do dupolotu. <laughs> Albo do sanek.
Zaraz przyniesiemy ci kolor. Będzie sobie
Ja co, zrób to jeszcze, ale z rozpędu, tak żeby tu wyskoczyć.
Zobacz, trzymają. Na smyczy przynajmniej. Albo ją przypniemy do drzewa. Sara.
Haniu, ale poczekaj na bok na razie.
Chodź tu. No idź. Tam.
Hania.
Chodź.
Hania, tutaj chodź.
Ona mnie nie lubi chyba.
Drugą.